Siemka widzowie. Dzisiaj zanim zaczniemy odcinek, chciałem wam polecić fajny fotel gamingowy. Jest to fotel Diablo. No i fotele macie w trzech różnych rozmiarach. Pierwszy no to jest Kids dla dzieci. Tutaj macie normal. No to raczej dla dziewczyn. No, na Justynę pasuje fajnie, ma 168 cm wzrostu. No na mnie jest za mały ten fotel. Tutaj macie rozmiar King. No ja pracuję zdalnie, montuję filmy. No i ogólnie spędzam dużo czasu przed komputerem. No i jest wygodny naprawdę. Wygląda ogólnie świetnie ten fotel. No i jest starannie wykończony, co możecie sobie teraz zobaczyć na zdjęciach. No siemano.
Najpierw to miałem problem odpalić.
Tak? Ale dało radę.
Noga do tej pory boli.
<laughs> Musisz mieć buty.
No.
Śmiało. <laughs> Było blisko. Ło. Było blisko, nie? <laughs> Ciekawe, czy ja tu quadem przejadę.
Nie wiem, czy przejadę.
Próbuj.
Nie przejadę.
Na mnie też poczekajcie. <laughs> Dogadujemy się, czy dzwonimy na policję?
Dogadujemy się.
<laughs> Co to, młody, kombinujesz? Gleba?
Nie, chciałem tu przejechać.
No ale widziałem, gleba była.
No była.
<laughs> A przejedziesz tu?
No już przejeżdżałem, jak was nie było.
I jest ok? No to dobra. <laughs> Młody tu drogę...
Radzi sobie.
Co?
Radzi sobie.
Drogę sobie znalazł lepszą.
Jedźcie! Dziękować.
Spoko.
No! <laughs> Przecież bym cię przejechał! O kurde! <laughs> Co wy to robicie? <laughs>
Jak stoi?
Tam olej leci.
MRF-a po MRF-ie!
A się zatopiłem w tym błocie.
A ty co, młody, zrobiłeś?
Bo nie zdążyłem zahamować i rys w twoją oponę.
<laughs> To odpalić ci go pewnie. Weź na sprzęgło tam w kopni. Śmigaj! <laughs>
Przepraszam.
Spoko!
Nie widziałem.
<laughs> Widziałem, że nie widziałeś. <laughs> O!
No o. Popatrzałem, popatrzałem.
Nie, to uwiązałem, wiesz, żeby dojechać, wahać pod...
No widzę właśnie. Gdzie się połamał?
Tu. Cały.
Aha, o kurde.
Urwany są.
Ja pierdzielę.
Felkę też masz krzywą, zobacz.
Tu się zakopał elegancko. Jeszcze stoi. Gdzieś poszli. O, następny geniusz. <laughs> Stopka.
X moto. Ty, MRF.
<laughs> MRF-a, wszystko się odkręca. Ładnie. Dobra. Ciśnij, młody.
Ale mi dupę zarzuciło!
Poczekaj, coś mu się rozkręciło. Patrz. Hej! To z twojej MRF-y poleciało.
Taka.
Jeszcze jest ciepłe. Też cię goniłem tak szybko. Bo mówię, ciekawe co to. A to jest kawał śruby. Tutaj. Silnik.
Mocowanie.
Widzisz mocowanie <laughs> silnika.
Zgubiłeś coś?
Ta śruba.
A ja już wiem, co zgubiłeś.
Co, jeszcze coś? A stopkę? A wziąłeś sobie stopkę?
Kieszeni, znaczy w plecaku mam.
Aha. No.
A no, mocna ta silnik.
Pękło.
Pękła?
Chyba tak.
No pękła. Daj no na chwilę.
Jest aż ukręcona, no.
No.
Kurwa. No niedobrze.
Patrz, twój się nie psuje, widzisz? A, poczekaj, ty nie masz tu moto.
O, jeszcze to zgubiłeś.
A no.
W plecaku mam.
Kurwa, ale się sypie. No i tak, koniec wypadu, trochę się popsuło, parę gleb fajnych było, ale nic się nikomu nie stało, więc jest elegancko. Zostawcie suba, łapkę i tak dalej. No i wbijcie sobie te linki, zobaczyć na te fotele. Siemano.